Dzień dobry Państwu. Ogromnie miło mi Państwa powitać w murach Akademii Leona Koźmińskiego. Witam Państwa w imieniu władz uczelni, witam w imieniu organizatorów, o których za chwileczkę parę, parę słów powiem. To moje wystąpienie będzie bardzo króciutkie, tak naprawdę dwie główne myśli chciałbym przekazać. To jest pierwsze spotkanie z pewnego cyklu, które moja katedra zamierza z różnymi partnerami organizować w przyszłości. Tak mniej więcej pół roku temu doszliśmy do przekonania, że jeśli tak mogę się wyrazić, świat praktyki marketingu i świat teorii marketingu troszeczkę się rozjechał. Problem może polega nie tyle w meritum, w problematyce, ile pewno w naszych spotkaniach. Postanowiliśmy przyłączyć się do tych, którzy uważają, że warto by było działać wspólnie, dlatego że prawdopodobnie ten element również i wizerunku marketingu, który jest ogromnie ważny w działaniu marketingowym, ale również w wizerunku marketingu, no jest troszeczkę rozmydlany w ostatnich miesiącach, a może nawet latach. I powiedziałem najśmieszniejsze, że jest rozmydlany trochę przez osoby, które z marketingiem nie mają nic wspólnego. W związku z tym postanowiliśmy stworzyć taką platformę rozmów fajnych, różnych ciekawych, mam nadzieję, pod hasłem Współczesne wyzwania dla marketingu. Będziemy chcieli minimum dwa takie spotkania rocznie robić. Prawdopodobnie w przyszłym roku, zaraz na wiosnę, jeśli Państwo będziecie chcieli, będziemy organizowali kolejne spotkanie właśnie dotyczące trochę takich elementów wizerunkowych marketingu, może pod, e, dotyczące właśnie takich aspektów koncepcji działania, funkcji działania w firmie i tak dalej, ale to będzie prawdopodobnie wiosna przyszłego roku. Cel to oczywiście z jednej strony wymiana pewnych doświadczeń, nawiązanie różnych form współpracy, ale także inspiracja dla działań praktycznych, jak również i dla pewno badań naukowych. Natomiast wracając do dzisiejszego tematu, ten dzisiejszy temat, kult młodości a trendy konsumenckie, jest tym seminarium, na które z przyjemnością Państwa zaprosiliśmy. To jest w moim przekonaniu ogromnie frapujący temat. Młodość, kategoria młodości w działaniach marketingowych, w działaniach rynkowych wielu firm jest ogromnie interesującym zagadnieniem, problemem o ogromnych aplikacyjnych, ogromnych praktycznych konsekwencjach. Proszę zwrócić uwagę, że o tej młodości mówi się bardzo dużo.
E, tydzień, może dwa tygodnie temu w takim bardzo ciekawym wywiadzie jeden ze znanych, bardzo znanych aktorów polskich, nie będę wymieniał nazwisk, bo nie będę wymieniał nazwisk również pewnych firm, w tym ciekawym dosyć artykule odniósł się, on już jest, że tak powiem, w wieku, który pozwala mu inaczej cieszyć się życiem, już nie musi intensywnie pracować. I powiedział takie fajne zdanie, że młodość jest przereklamowana. Że jeśli jesteśmy w takim bardziej dojrzałym wieku, to możemy bardziej korzystać z wolności. I być może coś w tym jest. Ale jego, jego jak gdyby rozumienie kwestii młodości jest takie trochę demograficzne. Natomiast przecież państwo będący tu na sali, znający realia gospodarcze, prawdopodobnie od razu odnajdujecie różne wcielenia młodości w działaniach bardzo, bardzo wielu firm. I bynajmniej ta młodość nie jest tam pokazywana w kategorii wiekowej, tylko raczej w kategorii stylu życia, o którym tutaj będziemy prawdopodobnie także dużo mówili. Proszę Państwa, organizatorami tego spotkania jest Instytut Badań Rynku Konsumpcji i Koniunktur oraz Katedra Marketingu Akademii Leona Koźmińskiego, a w tej formule współorganizatorami tego spotkania jest Interaktywny Instytut Badań Rynkowych, think tank agencji Saatchi and Saatchi oraz Agencja Badań Marketingowych A B M. Ponieważ rzecz jest frapująca, a bilans czasu jest ogromnie napięty, nie będę więcej czasu zajmował. Chciałbym tylko życzyć oczywiście Państwu świetnych inspiracji z tego spotkania, fantastycznych rozmów, nie tylko być może na sali, ale również kuluarowych oraz przede wszystkim miłego czasu, który mam nadzieję Państwo spędzicie dzisiaj w Akademii Leona Koźmińskiego, z zaproszeniem dla tych wszystkich, którzy w różnych formach chcą się z nami spotykać w przyszłości. Dziękuję bardzo.